Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Lipton. Zapraszam Was na unboxing Fractal Design Kelvin S dwadzieścia cztery, a więc jednego z najnowszych chłodzeń wodnych tego oto producenta. Zaprezentuję Wam w dniu dzisiejszym unboxing z tego względu, że jeszcze nie otrzymałem chłodzenia do porównania z tym modelem All-in-One. W związku z tym na docelowy test dwóch chłodzeń wodnych poczekacie sobie jeszcze kilka dni, wtedy kiedy przetestuję Kelvinka, przetestuję Silverstone'a, wtedy kiedy będę miał wykresy, pomiary głośności. Natomiast dzisiaj samo zaprezentowanie zawartości tego pudełeczka. Powiem Wam szczerze, że jest to pudełeczko duże jak na All-in-One, szczególnie All-in-One dwustu czterdziestu milimetrowy. Miałem pudełka Enermaxa, Lepa, a te pudełko Fractala naprawdę prezentuje się dosyć masywnie. Oczywiście jest to samo pudełko, zobaczymy, co znajdziemy w środku. Jestem bardzo ciekaw tego, jeszcze nie otwierałem tego, więc będzie to tak naprawdę taki opening premierowy. W związku z tym zostańcie ze mną, oglądajcie kolejny etap unboxingu Fractal Design Kelvin S dwadzieścia cztery. Na Waszych oczach front pudełka z Fractal Design Kelvin S dwadzieścia cztery Pre-Filled C P U Water Cooling System. Chłodzenie o potężnej mocy, ciche, z możliwością rozszerzenia jego na kolejne elementy chłodzenia wodnego. Wizualizacja, białe wentylatory, pompkoblok, a także węże, które są widoczne gdzieś tam na drugim planie. No i jeszcze chłodnica, która jest na malutkim skrawku widoczna. Przyznam szczerze, że jak na tył pudełka, to jest tu bardzo ograniczona ilość informacji. Skrótowe wiadomości o pompkobloku, który tak naprawdę jest produktem firmy Alphacool D C L T z ceramicznym łożyskiem. No i także skrótowe informacje o chłodnicy, która jest zastosowana w tym produkcie, to także wytwór firmy Alphacool. Także mamy tak naprawdę do czynienia z Fractalem, ale będącym na podzespołach firmy Alphacool. Na jednym z boków pudełka od Kelvin S dwadzieścia cztery umieszczono rzuty izometryczne chłodnicy, a także informacje o zawartości opakowania, które za momencik otworzymy. Drugi z boku przedstawia dokładną informację o elementach użytych w budowie pompkobloku. Robi to naprawdę solidne wrażenie. Informacje o użytym dokładnie bloku firmy Alphacool, o topie, który znalazł się w tym produkcie, o gwintach G jeden na cztery, a także o specjalnych uszczelkach, które mają zredukować hałas wytwarzany poprzez pracę tejże pompki. No dobrze, panie i panowie, czas na rozpakowanie tego oto pudełeczka, więc otwieramy sobie zawartość jego. Dobra, na pierwszy rzut oka, co tu mamy? Mamy oczywiście User's Guide, a więc informacje dla użytkownika, informacje dotyczącą montażu, dotyczącą wyposażenia i kilku jeszcze innych kwestii związanych z Kelvinem S dwadzieścia cztery. Odkładamy ją sobie na bok. Pianka zabezpieczająca zawartość tego pudełeczka, no i cały szereg elementów, które nas najbardziej interesują w dniu dzisiejszym. Po pierwsze, może zacznijmy od prawej strony. Cała zawartość kompletu montażowego, a więc pasta termoprzewodząca, całkiem duża. Pytanie jest, jak wygląda sama zawartość tej pasty termoprzewodzącej. Zdarza się tak, że Jest ona stosunkowo niewielka, po prostu zawiera najwyżej malutką ilość gram. No jest ona dość lekka, więc podejrzewam, że wystarczy na jedną bądź dwie aplikacje. Tak ona się prezentuje. Oczywiście logo firmy Fractal jest widoczne tutaj u nasady. Przejdźmy teraz może do innych elementów. Oczywiście zestawy montażowe dla podstawek Intela, dla płyt głównych Intela. Tak to się prezentuje. To na pewno jest dla sokietu L G A dwadzieścia jedenaście montażówka. W tym oto opakowaniu znajdziemy adapter służący podłączeniu dwóch wentylatorów, które są dołączone do zestawu z Kelvinem S dwadzieścia cztery. Są to oczywiście adaptery po cztery pin, które mają zostać podłączone do czteropinowego wejścia złącza na płycie głównej. Kolejne elementy, takie jak przedłużka w oplocie dla kabelka odpowiedzialnego za zasilanie pompki, a dokładnie pompkobloku. No i wreszcie tutaj duża ilość śrubek od A M D, od Intela, służąca oczywiście montażowi chłodzenia na płytach głównych odpowiednich producentów. Dobrze, to też odkładamy na bok i przechodzimy do najbardziej interesujących elementów przy Kelvinie S dwadzieścia cztery, a więc wentylatory. Wentylatory, e, dość szerokie łopatki wytwarzające odpowiednie ciśnienie statyczne w obrębie chłodnicy. Jest to bardzo ważna informacja. E, widzę, że naniesione są na nie specjalne oznaczenia Fractal Design. E, są to wentylatory o kodowej nazwie, e, już patrzę, żeby Was nie wprowadzić w błąd. Są to wentylatory G P dwanaście z funkcją P W M, e, z takim ciekawym zaostrzeniem tutaj zębatek. Powiedziałem zębatek. Oczywiście chodziło mi o łopatki. Tak prezentują się one w rzeczywistości. Zwróćcie uwagę, śnieżno-białe łopatki, czarna ramka. Niestety wentylatory nie posiadają kabla w oplocie. Czteropinowy kabelek z funkcją P W M oczywiście. Dobrze, to mamy. Mamy takie dwa wentylatorki. Są, jeszcze raz pokazuję je, żeby były dobrze widoczne. No i na to, co wszyscy czekają, a więc chłodnica połączona z pompkoblokiem. Na Waszych oczach Kelvin S dwadzieścia cztery wyjęty z pudełka. Na całe szczęście udało mi się uporać z zawartością opakowania i w bezpieczny sposób, co najważniejsze, wyjąć fraktalka właśnie z tego opakowania. No dobrze, przechodzimy już do wyglądu pompkobloku, węży, a także chłodnicy dwustu czterdziestu milimetrowej od firmy Alpha Cool. Także może zacznę od samej chłodnicy, bo ona jest jakby tutaj najciekawsza. Jest to produkt Alpha Cool właśnie. Jej wymiary, gabaryty może nie są jakieś szczególne. Jej grubość to trzydzieści milimetrów. Przypominam, że Raijintek Triton był o kilka milimetrów tutaj grubszy, <laughs> że tak się wyrażę. Natomiast co wpada w oczy? Przede wszystkim wpada w oczy wykonanie kanałów, które stoi na bardzo wysokim poziomie. I druga sprawa, czyli zabezpieczenie. Nie wiem, czy jest to dobrze widoczne, na pewno raczej nie będzie to dobrze widoczne. Chodzi mi o zabezpieczenie drugą warstwą aluminium otworów montażowych. Przez co jeżeli będziecie wkręcać śrubki montażowe, jeżeli będziecie montować już chłodnicę w obudowie, to raczej nie przebijecie, nawet jeżeli jesteście nowicjuszami, kanałów, które są widoczne oto w tym miejscu. Także tak prezentuje się chłodnica. Bardzo fajna jakość wykonania, wysoka jakość wykonania. Tutaj dopisek Fractal Design. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. O użytych materiałach w budowie tej chłodnicy, o tym, jakie ma ona dokładne wymiary, dowiecie się już niedługo. Teraz czas na pompkoblok, to drugi z najciekawszych elementów przy chłodzeniu All-in-One. Wyróżnia się on ciekawym topem. Top jest ciekawy z tego względu, że mamy tutaj naniesioną taką warstwę ni to pleksji, ni to akrylu, jeszcze nie doszedłem do tego, jaki to jest materiał, natomiast on się błyszczy, świeci, będzie to wyglądało naprawdę bardzo fajnie w obudowie, która posiada okienko. Naniesiono na niego także nazwę firmy Fractal, dokładnie Fractal Design. Na chwilę sobie to spróbujmy zakryć. Niech to będzie zabezpieczone, żeby to się nie rysowało. No właśnie, to jest jakby wada tego, że może to się niestety rysować. Plastikowa część zabezpieczająca pompkoblok. No, jakość wykonania tego elementu jest niestety przeciętna. Także tutaj na gwintach i na złączkach widzę małe przetarcia. Wygląda to tak, jakby to po prostu było używane, sprawdzane przez kogoś. Są odpryski farby, niestety, odpryski dokładnie materiału. No, ale kolejnym <laughs> ważnym elementem jakby w tym zestawie jest oczywiście blok. Blok wykonany z miedzi, w pełni copper, że tak powiem. Czy jest on dobrze wykonany? Hmm. Nie ma tu efektu lustra, odbija on światło. Przyznam szczerze, że dawno nie spotkałem się z takim blokiem. Jest on wykonany w sposób charakterystyczny. Widać na tej miedzi takie, można powiedzieć, zarysowania. Kwestia ostatnia, więc kwestia węży. W moim przekonaniu nie są one atrakcyjne, ale to jest tylko moja opinia. Rozumiem, że te sprężyny naciągnięte na docelowe węże gumowe mają w jakiś sposób e, utrudnić uszkodzenie takich węży, przypadkowo oczywiście uszkodzenie, ale ja tego nie kupuję. Nie kupuję i niestety mi się to nie podoba. W związku z tym, jeżeli będę chciał rozszerzyć ten układ, na pewno te węże od razu lecą w odstawkę i zamontuję tradycyjne po prostu gumy, które zastąpią te, które widzicie na tym obrazku. Dzięki Wam za oglądanie tego odcinka. To na razie wszystko. Przepraszam Was bardzo, że jest taki szarpany dość odcinek, ale no, unboxing wykonuje się w zupełnie inna, inny sposób niż test. W związku z tym już w docelowym teście będzie to wszystko ładnie ogarnięte, będzie treść bardziej zrozumiała i myślę, że będzie dużo więcej liczb i dużo więcej informacji o tym chłodzeniu. Na razie jest to pierwsze spotkanie, taka moja szybka ocena o tym chłodzeniu. Jakość wykonania w niektórych miejscach jest wysoka, ale w niektórych miejscach zawodzi. Pytanie, jak będzie wypadała kultura pracy tego zestawu i przede wszystkim wydajność, bo chyba o to chodzi, kiedy kupujemy chłodzenie wodne. Chodzi nam przede wszystkim o wydajność. Do zobaczenia w następnym odcinku technologycorner.